Nazywam się Opalczewski Rafał. Urodziłem się piętnastego lipca dziewięćdziesiątego drugiego roku w Lipnie. Jeśli chodzi o mój pseudonim, jest to śmieszna historia. Zazwyczaj w młodości, wychodząc przed blok do chłopaków, widywano mnie z batonem po prostu i tak zostało baton. Piłka nożna, amatorsko. Jestem środkowym obrońcą, tak zwany stoper. Bardzo długo i niezmiennie numer trzy. Trenuję odkąd tylko sięgam pamięcią, będzie to już jakieś dwadzieścia dwa lata. Piłka nożna. Jest to uwarunkowane genetycznie, myślę. Od pokoleń w, w naszej rodzinie piłka nożna istnieje. Tata, dziadek, wujkowie, wszyscy praktycznie, więc myślę, że to już, że byłem skazany na to od najmłodszych lat. <clears throat> No to już troszeczkę gorsze pytanie. Najmocniejsza zdecydowanie, zdecydowanie defensywa. Jestem nieustępliwy i lubię powalczyć o piłkę. A jeśli chodzi o mm, najsłabszą stronę moją, to chyba każdy, kto ze mną gra, kto ze mną grał na boisku, przebywał, wie, że mm, głowa, głowa, moje emocje, moja porywczość. W szkole podstawowej, gimnazjum, byłem mocny też w lekkoatletyce. Bieganie czy też, czy też skok w dal były moją... Jeździłem często na zawody w tych konkurencjach.
Komu zawdzięczam? No z pewnością tacie. To on grał w piłkę, jego naśladowałem, jego oglądałem jeszcze, jak on przebywał na boisku. Bardzo często trenowałem z nim, pokazywał mi różne techniki, więc myślę, że, że tata. Największe wsparcie, no, rodzina, mój synek, żona. Bardzo często po przegranym meczu jest wsparcie w domu, po wygranym jest, jest radość, więc rodzina. Jeśli chodzi o, o teraźniejszość, to jest z pewnością to Sergio Ramos. Nieustępliwość jego, tak jak już mówiłem wcześniej, jest podobna do, do mojego temperamentu. Jego zawziętość, upartość, praktycznie to samo co ja. Jeśli chodzi o ligę okręgową, tutaj kiedy, gdzie teraz gramy, to można je policzyć na palcach jednej ręki. Bardzo dużo bramek strzelałem w niższych ligach, gdzie grałem na pozycji napastnika. Byłem swego czasu królem strzelców rundy, nie pamiętam już wiosennej czy jesiennej, ale z którejś z rund byłem królem strzelców. Strzelałem wiele bramek. Myślę, że była to bramka z Goplanią Inowrocław. Nie pamiętam, kiedy to było, ale jakoś niedawno. W dziewięćdziesiątej minucie strzeliłem bramkę na cztery trzy, gdzie graliśmy w dziewiątkę przeciwko jedenastce Goplanii. Była to dziewięćdziesiąta minuta i następnie w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie zostałem sfaulowany w polu karnym i Juliusz Chabasiński wykorzystał karnego. Zremisowaliśmy ten mecz cztery cztery. No to z pewnością mecz na wrocławskim Osirze dwa sezony temu bodajże, kiedy to Wrocławia robiła awans do czwartej ligi, a my bez, bez, bez żadnych oporów pojechaliśmy tam przy pełnych trybunach gospodarzy, pokonaliśmy ich dwa do zera, więc myślę, że to była taka, jest to nasz odwieczny rywal i na boisku, i na trybunach, więc była to dla nas bardzo duża satysfakcja.
Drużynowo osiągnęliśmy już bardzo wiele. Awanse w sumie już od, bo to od wielu lat Wisła próbowała się przebić do tej okręgówki. My to zrobiliśmy praktycznie z, z marszu, bo awans z B klasy bez porażki, awans za klasy, nie pamiętam już dwie, może trzy porażki. No i teraz utrzymujemy się w okręgówce, więc myślę, że to, co osiągnęliśmy, jest ok, a czy stać nas na więcej, zobaczymy. No jest ich wielu. Jako że jesteśmy drużyną, która ma praktycznie cały skład tutaj z jednego miasta, z jednego osiedla, z każdym trzymam się tak samo. Z jednymi widuję się częściej, z innymi rzadziej, ale praktycznie wszyscy są mi bliscy. Ciężkie pytanie. Myślę, że wszystko zależy od tego, czy, czy mam następnego dnia wolne w pracy. <laughs> Jestem takim małym sezonowcem, jeśli chodzi o to. Bardzo lubię zespoły, w których grają nasi rodacy, tak jak Juventus, Bayern Monachium, ale myślę, że najbliższym takim klubem w tym momencie jest Liverpool, gdzie gra mój idol Virgil van Dijk. Jeśli chodzi o film, to jestem zakochany od bardzo dawna już w serii Harry'ego Pottera. Często go oglądam, mogę oglądać powtórki codziennie. Jeśli chodzi o książki, książki też czytałem Harry'ego Pottera. Nie jestem jakimś za- zapalonym czytaczem, <laughs> można powiedzieć. Nie czytam wielu książek, więc, więc to tyle. Jeśli chodzi o grę, no to co roku kupuję FIFA na PlayStation. Z chłopakami spotykamy się z drużyny, gramy często, więc myślę, że FIFA. Jeśli chodzi o muzykę, no słucham każdej muzyki, która wpadnie mi w ucho. Też jest tak, że innej muzyki słucham, gdy, gdy jadę samochodem, innej muzyki słucham w domu ze znajomymi, gdy jestem sam. Jest różne. Ogólnie słucham wszystkiego, co mi wpadnie do ucha. Myślę, że moją ulubioną potrawą spaghetti bolognese, tak, tak. Myślę, że to będzie taka najlepsza.
Nie mam nic specjalnego przed meczem. Wydaje mi się, że, że czy, czy jadąc na mecz autokarem, yy, czy ten, często słucham muzyki, próbuję się wyciszyć i skoncentrować się na tym, co przede mną, czyli przed meczem. Moje największe marzenie jest związane oczywiście z rodziną. Jeśli chodzi o piłkę nożną, to już wiele w niej nie osiągnę, swój wiek mam. Ale moim największym marzeniem jest wybudować swój własny dom z dużym ogrodem, abym mógł przekazywać moje umiejętności, jakieś tam mam, mojemu synowi i żeby był dużo, dużo lepszy ode mnie i żeby może w tym kierunku coś osiągnął. Chciałbym serdecznie podziękować Dobrzyńskiemu Centrum Sportu i Turystyki za zaproszenie mnie tutaj. Jest to dla mnie wielki zaszczyt, jako że jestem tylko takim prostym kopaczem z, z regionalnej tutaj, tutaj piłki. Myślę, że, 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 że nie wypadłem źle, sami ocenicie. Bardzo chciałbym pozdrowić chłopaków z drużyny. To nic, że, że, że nie gramy. Chłopacy, spotykamy się na treningach i, i walczymy o, o piłkę dalej.